Zielone, zielone, zielone bomba.
Bomba poszła.
Pasi, jak tam z tyłu?
Czysto, no.
To dołącz do nas.
Dobra, niebieski zaporowy.
A Charlie, tutaj Mike dwa, uważajcie, sprawdzajcie na kolinach po prawej.
Ale pierdolę.
Charlie, czy wy wzywaliście jakieś wsparcie mnie?
Potwierdzam.
No, uprzedzajcie, bo wchodzimy do blaty od zachodu.
No to wy uprzedzajcie, że wchodzicie w rejon walk.
Mam zielone nadal?
Potwierdzam, możesz bombardować.
Bomba poszła.
Bomba w locie.
Zobaczymy, czy jebnie. Roman się na razie nic nie odzywał.
Falcon w celu, transporter zniszczony, czekaj na Z U.
Będą zasłaniać prawdopodobnie widok.
Była tam około kompania piechoty.
Potwierdzam. A potwierdź proszę, czy my mamy
Przyjąłem.
Przyjął.
zamykać dojazd, czy my mamy zaatakować?
W celu, cel zniszczony.
Czy mamy podchodzić, czy
Na zachód od niego przy workach stoi kolejny transporter.
Chciałem mieć po prostu jakiś oddział z flanki, który
Przygotuję.
Nadal mam zielone?
by szturmował, my byśmy was zasłaniali.
Potwierdzam. Zapytaj Romana, czy coś ze swojej pozycji by zobaczył nowego.
No to jak najbardziej. Mamy podejście właśnie z drzew, niższego terenu.
Eee, dobra, jak na razie meldowali o czterech e, tych kontaktach e, tam, gdzie pierwszy transporter wybuchł i Z U.
Ewentualnie jak będę na pozycji, to będę kombinować dalej. Nie będę nawet tracić czasu na okopywanie się tutaj, bo no właśnie, po prostu szkoda czasu.
No nie, mi chodzi tam blisko coś.
Przyjął, jak będziesz na pozycji wyjściowej do ataku, daj znać, my zaczniemy ostrzał z K M.
Roman Paś? Widzicie jakieś nowe kontakty?
Potwierdzam.
Przyjął.
Falcon, trafienie blisko, ale pojazd nadal aktywny.
Nic nowego nie widzę.
Przyjął, wyeliminuję go.
Trafiłeś za workami z piaskiem, umocnienia go osłoniły.
Przyjął.
Dobra, niech Roman do nas dołącza.
Lok, jesteśmy na punkcie S A S. E, Roman tu paś.
Poślę jeszcze jedną, nadal mam zielone.
Nie? Okej.
Potwierdzam, możesz atakować trzeci transporter.
Poczekuj.
W celu transporter płonie, Z U do ciebie strzela.
Przyjął, mogę się nim zająć?
Potwierdzam, teraz zniszcz to Z U przy dwóch płonących transporterach.
No jak ja patrzę na mapę, to widzę, że jesteśmy na punkcie S A S, no dobra. E, Roman, przejdź na naszą pozycję.
E, tak.
Dobra, jestem, mogę przyjąć kasę.
Gw- Dobra, to on w tej chwili atakuje Z U przed nami. To w- tam, gdzie płoną dwa transportery.
Poszła bomba w Z U.
Jak, jakich środków użyłeś?
A Mike jeden to Mike dwa, co to było?
Same bomby.
E, Mike dwa to Mike jeden.
Ale jebło.
Prawdopodobnie S A S Charlie jeden korzysta z
Bezpośrednie trafienie, czekam na B D A.
Celu w celu.
Falcon, B D A, cel zniszczony, ciężarówka
blaty tego, żeby
Nie o
płonie.
rozwiązać problem.
tym mówię, nie o tym mówię, było słychać strzał z waszej strony.
E, To ode mnie wszystko. Przekazuję cię J T A Kowi.